Świat stoi przed Wami otworem, przygoda czeka. Życzę Wam, żebyście znaleźli w sobie siły i motywację do tego, żeby zainwestować czas i pracę w naukę języków i obiecuję Wam, że nigdy tego nie pożałujecie.
Willkommen zum Europäischen Tag der Sprachen.
Привет! Спасибо, что пришли.
Cześć! Witajcie na Uniwersytecie Warszawskim!
Witajcie wszyscy. Ciao, até a próxima!
Zachęcam wszystkich, by uczyli się języków obcych.
Brawa!
Cześć!
Świętujemy Europejski Dzień Języków pod hasłem Języki integrują. Jest to nawiązanie do obchodów Europejskiego Dnia Walki z Ubóstwem i Wykluczeniem Społecznym.
O przydatności języków wiemy, o ich atrakcyjności języków, ale i kultur nie zawsze wiemy, a jest to bardzo ważne i tego typu imprezy to jest pewne zwrócenie uwagi na tę sprawę, a jednocześnie pokazanie, że to może być przyjemne, że to może być przygoda.
Ja sama studiuję dwa języki, więc jest to dla mnie prawdziwa pasja. Nie chodzi tu o pracę, bo jest to bardzo trywialne, znaleźć pracę, mieć lepsze stanowisko. Tylko ucząc się języków można lepiej zrozumieć obce kultury, innych ludzi, ponieważ jak wiemy, język determinuje to, jak ludzie myślą i granice ludzkiego poznania.
Lubię świat i lubię poznawać innych ludzi i to mi pomaga. Języki mi w tym pomagają.
Jeśli Państwo uczy języków, mamy nieodpłatnie książki, filmy, audiobooki, muzykę w sześciu różnych językach.
Znając inny język, mogę poznać inne osoby i nie oceniam ich tak, jak wyglądają, tylko poznaję ich bliżej.
Jestem Włoszką, uczę się polskiego od trzech lat, bo mieszkam w Warszawie i jest mi potrzebne, żeby rozmawiać z ludźmi.
Caterina è polacca?
Sì. Przyszłam na język włoski, bardzo mi się ten język spodobał.
Caterina, in polacco tutto.
Myślę, że rodzice mi pozwolą kontynuować te zajęcia i po prostu będę się go uczyć dalej.
Na całym świecie odchodzi się już od nauczania języka jako takiego nauczania skupionego na gramatyce.
Języki obce mają nam pozwolić rozmawiać z innymi ludźmi.
Czech jde do obchodu nakoupit, dobrze?
Pewnie, że oczywiście lepiej, jeśli mówię poprawnie.
Psitrosociaty.
Ale nie mam znać jakiejś nie wiadomo górnolotnej gramatyki, nie potrafiąc w ogóle powiedzieć jednego poprawnego zdania w danym języku.
W tej chwili nauczyciele językowcy to są również nauczyciele, którzy uczą dialogu interkulturowego.
To też jest oryginalna chustka turecka.
Nauczyciel językowiec w tej chwili to jest również nauczyciel, który uczy kultury, historii, życia codziennego w danym kraju.
My w polityce językowej mamy pewien cel pragmatyczny, żeby ludzie mogli się łatwo porozumiewać, ale mamy też cel interkulturowy, żeby różne kultury propagować, poznawać. Mamy też cel socjolingwistyczny, wspieranie różnorodności językowej. Niewątpliwie potrzebny jest jakiś język, który byłby językiem typu lingua franca, czyli umożliwiałby komunikację między osobami, z, z których żadna nie jest rodzimym mówcą tego akurat języka. Język angielski może, może być takim językiem, który tłumi rangę innych języków, ich głos na świecie. Ale również są kraje, i tu Polska, to przykłady na to, że język angielski daje również możliwość wypowiedzenia się na arenie międzynarodowej, bycia słyszanym.
Dla każdego z nas, którzy urodzili się w danym kraju, poznawali pierwsze słowa w danym języku, zakochali się w tym języku, studiowali w tym języku, ten język jest językiem najważniejszym. Te języki małe, języki rzadziej używane, to są właśnie języki, w których tkwi całe bogactwo kulturowe Europy i nasze po prostu zwyczajnie życie.